Natalia Gołubowska, jestem dyplomantką Katedry Mediacji Sztuki. Mój dyplom składał się z dwóch części, z projektu kuratorskiego oraz projektu artystycznego. Obie części były skierowane do Zakładu Karnego w Wołowie. Tam był realizowany projekt edukacyjno-artystyczny z grupą skazanych oraz projekt kuratorski. Oba projekty nosiły tytuł Autoportret. Zarówno właśnie prace, które były realizowane w moim przypadku wideo, fotografia, animacja poklatkowa, były inspirowane hasłem Autoportret oraz ten projekt kuratorski, w którego skład wchodził program audiowizualny w konwencji audycji telewizyjnej pokazujący sztukę wideo na wybranych przykładach prac artystów polskich. Promotorem mojego dyplomu był profesor Tomasz Opania, natomiast opiekunem projektu kuratorskiego była pani Agnieszka Kubicka-Dzieduszycka. Pomysł i inspiracje przyszły na pewno z jakby takiej patriotycznej lokalności. Na pewno też sam fakt wyboru kierunku na Akademii Sztuk Pięknych, jaki jest mediacja sztuki. A więc jakby nie tylko chodzi tutaj o to, żeby powstało dzieło, ale też żeby ta mediacja i ta współpraca z innymi ludźmi jakby tutaj była na tym pierwszym planie, więc jakby to najbardziej mnie w tym wszystkim jakby, no może trochę powiem podniecało, że jednak, że jest ta druga osoba i mimo wszystko, że powstaje, efektem końcowym jest praca, w moim przypadku jest to praca wideo, animacja poklatkowa czy fotografia, ale też jakby nie jest to tylko i wyłącznie moja praca, bo jest to współpraca ze skazanymi, którzy brali w nim udział. Prawda jest taka, że jakby nie tylko tutaj współpraca ze skazanymi mogła być problematyczna, ale sam fakt tego, że jest to instytucja totalna, rządzi się swoimi prawami, wiadomo, że trzeba się podporządkować, nikt nie patrzy na to, że przychodzi jakiś student i chce coś swojego zrobić. No niestety bywały też takie sytuacje, że uczestnicy projektu na drugi dzień niestety musieli Musieli zmienić miejsce zakładu karnego i trzeba było jakby działać pod chwilą presji. Ja też pracowałam na oddziale terapeutycznym. Oni tam rzeczywiście mają kontakt ze sztuką, biorą udział w konkursach, mają pracownie plastyczne, mają pracownie rzeźbiarskie, więc jakby nie jest to taki, nie uczestniczyłam, myślę, w takim przykładowym, typowym dniu skazanego w innych jednostkach, bo z rozmów, które tam przeprowadziłam ze skazanymi, z którymi uczestniczyłam w projekcie, właśnie dużo wywnioskowałam i dużo się dowiedziałam, że jednak w tym miejscu coś się dla nich zmieniło, czyli jednak ten zakład karny w Wołowie jest troszeczkę inny niż wszystkie inne zakłady, w których oni mieli możliwość przebywać. Głównym hasłem jest autoportret i on się przewija w tych pracach, przede wszystkim w tych pracach artystycznych, edukacyjno-artystycznych. Uczestnicy najpierw brali udział w wykładach na temat fotografii, na temat portretowania. Następnie mieli warsztaty, czyli mogli wypróbować właśnie tej nowej technologii, która nie jest dla nich na co dzień dostępna, bo nie mają ani komputerów, nie mają kamer, nie mają aparatów, nie korzystają z takiego sprzętu. Więc jakby tutaj te warsztaty. I następnie był przeprowadzony taki projekt już bardziej skierowany na indywidualne spotkania. Czyli każdy ze skazanych po prostu pracował nad swoją ideą, nad swoją koncepcją. Ideę zawsze i koncepcję przegadywaliśmy. Na tym też polegał ten mój dyplom artystyczny, którego efektem końcowym były autoportrety. To były tak jakby głównym takim założeniem, że to miały być prace takie końcowe, dłuższe, czyli bardziej wideo dokumentacyjne, o charakterze dokumentacyjnym. Autoportrety, które powstały już ostatecznie pod koniec naszej współpracy, są też taką, oni tacy nie byli po prostu na początku, bo to wiadomo, że to są ludzie, którzy też wiadomo wstydzą się pewnych rzeczy, są zamknięci, więc jakby ten etap, który i ten efekt, który teraz widzowie będą mogli zobaczyć, to jest efekt końcowy taki tak naprawdę półrocznej pracy.